Na pewno cieszę się, że kolejny sezon będę mógł grać, przede wszystkim po tej bardzo ciężkiej kontuzji, jaką miałem w tamtym roku, na początku sezonu. Cieszę się, że pod koniec sezonu już wróciłem do w miarę sprawności i mogłem tam kilka ostatnich spotkań zagrać. Teraz mam przepracowany praktycznie pełny okres przygotowawczy, więc dla mnie to jest na pewno duży plus, że mogę jeszcze kontynuować grę w siatkówkę, bo ta kontuzja naprawdę jest bardzo ciężka i czuję tego skutki do dnia dzisiejszego. Jeśli chodzi o ligę, to na pewno liga jest bardzo wyrównana przede wszystkim. Tak mi się wydaje, że jest bardzo wyrównana, z roku na rok coraz silniejsza. Tak jak powiedziałeś na początku, zespół nam się bardzo zmienił. Wróciło bardzo dużo starych znajomych, że tak powiem. Więc na pewno też rozumiemy się, bo znamy się już tutaj z boiska sprzed paru lat, więc fajnie jest trochę mieszanka starszych, czyli rutyny z młodością. Jest młodych kilku perspektywicznych, fajnych chłopaków z juniorów, którzy niedawno zdobywali Mistrzostwo Polski, więc mam nadzieję, że z meczu na mecz, z tygodnia na tydzień będzie to wyglądało z naszej strony coraz lepiej i ta forma nasza będzie zwyżkować. No nie ukrywam, że tam jakieś 2-3 lata temu były takie jakieś ciężkie momenty, takie zastanowienia, ale tutaj miałem duże wsparcie rodziny i bliskich znajomych, że tam udało mi się to jakoś ułożyć sobie, ale no też dużo, dużo mi dała do myślenia ta kontuzja, dużo miałem przemyśleń, ciężkich wieczorów, nocy, więc na pewno teraz cieszę się tym, że mogę jeszcze grać i postaram się grać jak najlepiej. Jak będzie widział, że już ten poziom nie jest na taki mnie zadowalający, to na pewno dam spokój. A na dzień dzisiejszy cieszę się tą grą, staram się dać jak najwięcej zespołowi. Jeśli trenerzy uznają, że to już nie czas, więc wtedy będzie, ale ja na dzień dzisiejszy chcę dać to, co potrafię i mam nadzieję, że pomogę swojemu klubowi, swojemu miastu w tym, żeby zespół nasz był jak najwyżej w tabeli na koniec roku.
Widać, że każdy sezon w pierwszej lidze stoi na wysokim poziomie, na pewno coraz wyższym, ale że drużyny bardzo się zmieniają. I zawsze ta pierwsza runda w każdym sezonie ma masę, dużo niespodzianek, jest bardzo nierówna i tego się spodziewam też w tym roku. Z tego względu, że dużo zespołów jednak zmieniało składy. Był bardzo krótki okres przygotowawczy i to na pewno nie pomaga w optymalnym przygotowaniu się do ligi. Więc na pewno będzie w pierwszej rundzie dużo niespodzianek, ale przyjdzie taki moment, że ta tabela się Pokaże, które zespoły będą silne w perspektywie całości. To myślę, że przełom listopada i grudnia będzie wiadomo, kto o jakie cele w tym roku będzie walczył. Na pewno, bo to tutaj nie oszukamy jakby budżetów i nie oszukamy doświadczenia. To na pewno będzie kluczowe, a szczególnie w tej końcowej fazie, jakby w tych najważniejszych meczach. Jaka jest różnica? Może nie ma takiego zespołu, który ma bardzo mocną, pełną czternastkę. I to może być różnica w porównaniu do trzech ostatnich sezonów, gdzie zespoły miały naprawdę bardzo szerokie składy. W tym roku nie wydaje mi się, żeby aż tyle zespołów było z pełną taką czternastką, co też w perspektywie całego sezonu no, może zrobić różnicę, bo jest bardzo dużo grania, są różne problemy w sezonie, kontuzje i to też będzie miało znaczenie. Pytanie, kto będzie miał więcej szczęścia. Mocno, mocno zmieniona, można powiedzieć, że nowa, bo zostało trzech zawodników, Marcel, Radek i Bartek Neroj. Pomysł był od początku taki, żeby w jak największej ilości zawodników, którzy wychowali się w Tomaszowie, budować. Udało się to zrobić. Zobaczymy w perspektywie całego sezonu, na jakiej jakości też sportowej uda się to zrobić. Jeśli no, chcieliśmy wszystko zrobić, żeby to połączyć jedno z drugim, na tyle, na ile było to możliwe w ramach naszego budżetu, ale ta tożsamość Lechii została na pewno zachowana i to cieszy. Myślę, że wszyscy i kibice, i włodarze zrobili wszystko, żeby tu w tym kierunku iść. Także zaczynamy z nową kartą i z nowymi nadziejami. Jak to wyjdzie, to będziemy rozmawiać już na koniec sezonu.